Jakiś nowy dźwięk ci wychodzi. To jest twój nowy instrument, Wojtuś? Tylko za głęboko sobie tego nie wkładaj. O, spadło. Panie Loczku, gdzie ci to spadło? O, jest. Co to za dźwięk? Co to za instrument jest, Wojtuś? Wiatraczek. Już półżywy jest, ale jeszcze żyje. Już spodnie na ciebie czekają na podłodze. Zaraz idziemy na spacer, wiesz? Mam na niego dmuchać? Mam na niego dmuchać, Wojtusiu? Zobacz. A, wyrżnąłem się!